Cześć, cześć, witam w filmie ze Squad Busters. Kot mi teraz zacznie przeszkadzać, super, jak nie siostra to kot. Fajnie, polecam. I ten, dopiero co przyszedłem samouczek i pierwszą typową rundę. Teraz każą mi ulepszyć oddział, bo dostałem barbarzyńcę ze skrzynki, więc upgrade'ujemy go. Dobra. O, nagrodę dostałem kolejną. Rozwij postacie, zdobądź energię portalu, przechodź przez światy. Jezu. Ej, to Colta odebrałem. Dobra, no to tak. Jeszcze mam w nowości Grega. Nie wiem nawet skąd go mam, ale wylosowało mi go po prostu tak randomowo na początku. Dobra, no to zaczynamy sobie. Jezu, myślałem, że nie mam Colta wybranego, ale dobra, zaczynamy. Ach, jeszcze mi tam koło podwórka coś jeździ, no zajebiście. Przyszli na to, aby wygrać. Tylko trochę dziwnie tutaj walka działa, no i na początku weźmiemy sobie Colta. I muszę zbierać jak najwięcej skrzynek, bo wtedy dostanę za to do odblokowania postać. Zresztą sami zobaczcie. Teraz weźmiemy sobie El Primo, no i mam dwie postacie. Potem jest jeszcze oczywiście więcej, no. Jak będziecie chcieli taką miniserię z tego grania w Squad Busters, to możecie napisać. To może coś takiego zrobimy. Brawl Starsa przerwałem, ale tutaj to widzę, że jest co innego. Drugi El Primo niech będzie. Znajdź. <gasps> Nie wziąłem tego, dobra. Już rozumiem, o co chodzi. A jeszcze mamy takiego boosta, nie wiem, czy pokazałem przed chwilą, czy nie. Bo mam sklerozę. Chodź tu. Oni go zabiją, więc na spokojnie. Jestem póki co dziewiąty. Ale to się zaraz zmieni. Zanim to bierzemy Grega. Przynajmniej jest tutaj fajna logika w tej grze. I rozwalaj to. No już jestem pierwszy. Dobra, drugi. Hogan. O, jest mój nickname, nawet się pojawił.
Teraz nawet w Brawl Starsie zmienię nick. Na taki. W ogóle tego leczenia to ja nie potrzebuję za bardzo. Tylko pytanie, czy tego smoka właśnie... Ej, to jest dobry pomysł. Ej, teraz zabijam tego typa. No Hogan, chodź tu. <laughs> Załatwiłem kogoś po raz pierwszy. To darmo, dobra. Colta drogiego weźmy sobie. Colty się przydadzą. W ogóle dziwne, że nawet nie potrzebuję leczenia. O, operatora wyeliminowałem niechcący. Mam dość dużo klejnotów w ogóle. To jest wiele lepsze niż Brawl Stars. Już to widzę teraz nawet. Co prawda niektórzy koledzy z klasy mieli tą grę wcześniej, bo na sztuczce z VPN-em, ale ja postanowiłem, że uczciwie poczekam. I się opłaciło. W ogóle nie rozumiem jednej rzeczy. Jak skoro mam światłowód, to czemu na światłowodzie mi Brawl Stars bardziej laguje niż na internecie mobilnym? Jakby mi ktoś to wytłumaczył. O, jest fuzja, dobra. Czyli jak mam trzech, to oni się włączą. No chodźcie tu. W ogóle, że ja w ogóle nie muszę zużywać leczenia, ale niech będzie, że użyję. A ja emotka się nie użyła, skam. Ale fajnie. Wyniki moje. Załatwiony przeze mnie dwóch, Predator i Hogan. 10 teamów tutaj jest tylko, dobra. Otwórz skrzynkę. Tu nie aby zwiększyć moc. Ja to już widziałem. O, rzadka. Proszę mi się, jakie coś trafiło. Coś miałem po prostu bardzo dużo. O, Dynamike. Zresztą dobra, akcent. Już wiecie, dlaczego używam AI. Zobacz osiągnięcia, z się energia portalu przechodzi przez światy, dobra. A, to są questy. Czy odblokowałem te postacie właśnie? Coś tu mam. A, bitewne tutaj. I zaklęcia tutaj.
Czemu mi nadal to pod... Niech będzie ten Dynamike. Szczerze to ta gra jest bardzo fajna, już mi się podoba nawet. A, Jezu, ja z przyzwyczajenia klikam na ten. Na ekran niechcący. Żeby coś skipnąć z Call of Duty Mobile. Nie wiem czemu, ale ta mechanika z wysypywaniem coina przez goblina mi się kojarzy bardzo mocno z Talking Tom Gold Run. W coś co grałem, jak byłem młodszy. Zaraz mi most rozwali. Dobra. O, przegrywam. Oj, oj, oj. Kiepsko idzie. Ej, bardzo kiepsko teraz idzie mi. Dobra, coś tutaj podbiło mi tych gemów ten smok, ale sam smok to mi tutaj nic nie da. Dobra, ale wracamy już powoli. Jeden El Primo. Tego bossa muszę zabić, ewidentnie. Oj, on mnie pierw nie zabije, e! Nie, dobra, ja stąd idę, bo mnie jeszcze jakiś gracz bije. Smoka. Najgorsze jest to, że niektóre moje postacie już giną. Nie! Kurczę. Ten gracz mnie dobił, trudno. Oglądaj, nie, dalej się pójdziemy. Ósme miejsce, nara, nie było najgorzej. Czyli za każdą rundę mam skrzynię? Duża po prostu. Ale Grega już mam. O, mogę już dodać do znajomych. Tak tylko się połączę z Supercell ID, to już nie będę musiał dodawać bardzo. Worek złotych, monet. To moje profilowe mi się nie podoba. Dobra, już jest, zapisało się. A, zmienić na to trzeba poziom trzeci, ale dobra, ja nie będę jej na razie zmieniał. Twoje ID gracza, ej! To jest o wiele lepsze niż ten Brawl Stars, tylko... Nie, nieważne, zagramy sobie może jeszcze jedną gierkę, żeby taki chociaż trochę dłuższy odcineczek był.
Więc dobra, lecimy. W ogóle kiedy nie nagrywałem z głosem, w sensie ostatnio robiłem koleba z kimś, ale żeby go zobaczyć, to musicie poczekać. Bo aktualnie jestem od razu po szkole, kiedy to nagrywam. No mam dwóch koltów na start, ale essa. Szlak by to trafił. Mam przeczucie, jakby też tutaj miał trochę mniej FPS-ów niż na internecie mobilnym, jakbym miał. Chłop, nie wiem, czy mnie gonił, czy co. Nie da, to jest chyba zły pomysł, żeby tak go gonić. Dobra, mam to, to wolę to zrobić. Grega nie mam tutaj! Nie. Bez Grega to ja tutaj nie dam rady za bardzo coś zrobić. Nie, nie mogę przez to bić. W sumie logiczne. Goblina. Nie, to jest goblin. Nie, to nie jest goblin, tylko to jest ten. Kurczę, jak się to nazywało? Znajdź tego, dobra. Kurde, no gdybym ten mógł, to bym go wziął. Chyba że w ogóle nie mogę go wziąć w tej rundzie. Może coś to tak ustawili, że trzeba mieć go wybranego. Nie wiem właśnie, jak to działa za bardzo. Szczerze myślałem, że nie podłapię zasad tak szybko. Ej, goblin, no, nie. Ja go nazywam goblinem, czekaj, bo on jest z Clash Royale. Jak się on nazywał tam? Mam bombę, zarąbiście. Tak, mogę tylko Primo lub barbarzyńcę, to weźmiemy barbarzyńcę znowu. Jeszcze można by się postarać zdobyć te klejnoty z tej wielkiej skrzyni na środku. Nie, to był zły pomysł, to był zły pomysł. Zostawcie mnie, proszę. Próbuję smoka zabić. To jest dziwne, że ja nie muszę nic robić, tylko on. Strzał? O co z tym chodzi? Moje wszystko, dobra, drugi będę przynajmniej. O ile nie zginę. Jezu, mnie barbarzyńca wyewoluował, ma kask. Dynamike, dobra, przyda się. Nie, ja stąd uciekam. Nie! Dobra, tutaj klejnoty. Drugi będę. Greg! Akurat pod koniec rundy Greg! Oj, oj, oj.
Pierwszy to ja już nie będę. Gracza wykończyłem jakiegoś. Drugiego, dawaj, drugiego wykończam jeszcze. Dawaj. Kurde, jak blisko jestem bycia pierwszym, no. Ale musiałbym jego zabić. Trudno, dobra. Nie było tak źle, byłem dość blisko. Zobaczcie, dzieliło nas 9 gemów. To jest według mnie bardzo dobry wynik. Dobra. Otworzymy sobie tą skrzynkę. Rzadka już od razu? O, epic! Ej, dobra. To co ja mogę dostać teraz? Serio? Liczę na coś innego, ale trudno. Bo ta postać to jest jakby przeróbka tej, którą mam. O, sklep za darmo. Czyli oferty są za darmo, ale... A jeszcze to jest. To jest chyba oferta dla każdego gracza. Duża epicka! Czyli dla nowych graczy jest duża epicka ta. Jeszcze rzadka. I zwykłe. Dobra. No. A, oddział jeszcze co mogę ulepszyć. Zbieraj mega jednostki jako nagrody, zyskaj szansę na znalezienie ich w bitwie. Dobra, ale to już sobie sprawdzimy w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do usłyszenia. Wpadajcie na moje dwa nowe kanały. Trzymajcie się. Cześć.